Tę noc spędziliśmy w czteroosobowym namiocie rozłożonym w dołku, jakieś 200 metrów od schroniska, tak żeby nie rzucać się w oczy. Rano wstaliśmy i na lekko ruszyliśmy na pobliski pagórek na wschód słońca. Widoki były niesamowite i tylko utwierdziły nas w tym, że warto było zrezygnować z drugiej opcji, czyli pospania dłużej w ciepłym śpiworze. Nie ociągając się, pakujemy szybko nasz mobilny dom i ruszamy w stronę auta. Do pokonania mamy równe 10 km. Po drodze mijamy seekofel, na którym wczoraj przeżyliśmy chwilę grozy, ewakuując się jak najszybciej ze szczytu. Jako że ruszyliśmy o tak wczesnej porze, nie spieszymy się i delektujemy się przyjemnymi widokami dookoła. Wy też to zróbcie, a w międzyczasie nauczmy się podstawowych kolorów po włosku. Biały, bianco, czarny, nero, zielony, verde, pomarańczowy, arancione, żółty, giallo, czerwony, rosso, brązowy, marrone, szary, grigio, fioletowy, viola, srebrny, argento, złoty, oro, różowy, rosa.
Idąc na dół, nauczmy się jeszcze dni tygodnia po włosku. Poniedziałek, lunedì. Wtorek, martedì. Środa, mercoledì. Czwartek, giovedì. Piątek, venerdì. Sobota, sabato. Niedziela, domenica. Z przydatnych słówek do określania czasu warto jeszcze znać te. Wczoraj, ieri. Dzisiaj, oggi. Jutro, domani. Pojutrze, dopodomani. Docieramy z powrotem nad Lago di Braies. Jest to świetne miejsce, żeby się zatrzymać, zrobić piknik i posiedzieć w gronie rodziny lub przyjaciół. Dla chcących się trochę poruszać, trasa wokół jeziora ma 3,5 km długości, więc każdy powinien dać radę. Motywacją jest zobaczenie turkusowej tafli wody, otoczonej lasem, z widokiem na wznoszący się naprzeciwko szczyt Seekofel. Te widoki naprawdę robią wrażenie. Dla pragnących przygody jest możliwość wynajęcia łódki i popływania sobie po nim. Nas też to kusiło, więc szybko porobiliśmy pamiątkowe zdjęcia i ruszyliśmy w stronę łódek.
Co do cen, to wypożyczenie łódki na 30 minut kosztuje 20 euro, na jedną godzinę 35 euro. I jest to cena niezależna od ilości osób, maksymalnie 4. My postanowiliśmy wypożyczyć ją na 30 minut, ze względu na ograniczony budżet i na to, że uznaliśmy, że przez ten czas spokojnie zdążymy porobić zdjęcia i nacieszyć się ładnymi widokami wokół nas. Ruszamy w kolejne miejsce, w którym zamierzamy się zatrzymać na kilka dni, ale najpierw czeka nas wizyta w sklepie, żeby uzupełnić wodę i inne zapasy. W tym celu udajemy się do oddalonej o 16 km od Lago di Braies miejscowości Dobbiaco, znaną też pod niemiecką nazwą Toblach. Jako spoiler mogę Wam powiedzieć, że te kilka dni spędzimy w tym miejscu. Planujemy tam dojechać na zachód słońca, ale po drodze zahaczymy jeszcze najpierw o zachwycające jeziorko, którym jest Lago di Dobbiaco, po niemiecku nazywane Toblacher See. Jest ono położone na wysokości 1259 metrów nad poziomem morza. Woda w jeziorze niezbyt nadaje się do kąpania, ponieważ jest bardzo zimna, ale polecam za to wybrać się na spacer wokół jeziora. Trasa ma tylko 2,5 km długości i prowadzi prostą ścieżką z malowniczymi widokami. Wokół jeziora znajduje się sporo miejsc i ławeczek, na których można usiąść i odpocząć. My też tak postanowiliśmy zrobić i przy okazji przygotować sobie coś do zjedzenia, bo właśnie minęła pora obiadowa. Po krótkim odpoczynku ruszamy dalej. Naszym celem na dzisiaj jest dojechanie pod Tre Cime, które mogliście zobaczyć na rondzie. Po drodze na parking pod schronisko Auronzo mijamy bramki, w których należy uiścić opłatę za wjazd. Jest to kwota 30 euro za samochód osobowy. Za bramkami dzieli już nas tylko około 5 km drogi, wijącymi się serpentynami, żeby dotrzeć autem do położonego na wysokości 2320 metrów nad poziomem morza schroniska Auronzo. Zostawiamy tam samochód, pakujemy się i natychmiast ruszamy, żeby zdążyć dojść na zachód słońca, w pokazane w oddali miejsce i przy okazji rozbić tam namioty.
Nie tylko my wpadliśmy na pomysł, żeby nocować tam na szczycie. Poznaliśmy parę Włochów, zintegrowaliśmy się z nimi i wesoło spędziliśmy tę noc na karaoke, żartach i rozmowach prawie do białego rana.
Gdzie jest ta ulica?
Gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom. Znalazłem dziewczynę, co kocham ją.
Czy najbardziej mi żal? O kurwa. Kolorowy jarmarku, ratatata, blaszanych zegarków, ratatata, kolorowych kogucików. O kurwa, ale to zapierdala.
Zgubiliście.
Baloników na